Cześć, dzisiaj pokażę Wam bitwę pojazdem T dwadzieścia pięć. Ostatnio udało mi się nim zrobić asa pancernego. No, zobaczmy teraz, co on tutaj potrafi ciekawego zrobić. To jest piąty tier, pojazd goldowy, czyli troszkę lepiej zarabia. Tutaj mam załogę wrzuconą z pojazdu E pięćdziesiąt, czyli niemieckiego meda dziewiątego poziomu. Natomiast sam T dwadzieścia pięć, zobaczmy, co on tu ma ciekawego. Pancerz wieży sześćdziesiąt. Zobaczmy tutaj może, o. Pancerz kadłuba mamy pięćdziesiąt milimetrów z przodu. Także w sumie to nie jest za dużo, ale skontowany jest przynajmniej ten pancerz. A wieża też potrafi czasem coś odbić, także jeśli chodzi o to, nie należy się nastawiać jakoś tutaj specjalnie na, na to, że tym pancerzem dużo zdziałamy. Ale zawsze coś tam uda się dingnąć w czasie bitwy. Działo. Tutaj mamy niestety penetrację tylko yy, nie za dużą, sto szesnaście średnia penetracja na podstawowych pociskach. Natomiast z Golda już mamy sto sześćdziesiąt siedem średnią penetracji, to już już całkiem, całkiem. No i sto dziesięć obrażeń zadajemy na jeden strzał. No także to jest tak przeciętnie jak na ten e, poziom. E, losowanie e, pięć do siedem, także może nas nawet na siódemki wyrzucić, wtedy jesteśmy praktycznie be-, bezużyteczni z tej zwykłej amunicji. E, wada tego pojazdu no to na pewno e, bardzo kiepskie skręcanie. E, ma strasznie duży łuk skrętu, no i wieża bardzo wolno się obraca. Natomiast reszta e, nie można narzekać. No i dobra, no zobaczmy teraz e, samą bitwę. Losowanie nie jest złe. W sumie połowa to szóstki, połowa to piątki i czwórki. No i teraz my sobie tutaj pojedziemy w lewą stronę. Wszyscy pewnie się rzucą do miasta. A my spróbujemy objechać naokoło sobie pojedziemy. Tutaj troszeczkę kiepsko to wygląda, dlatego postanowiłem się tutaj zatrzymać, bo nikt za mną nie ruszył. Dopiero teraz e, jeden z pojazdów zdecydował się mnie troszeczkę wesprzeć, ale i tak jest daleko z tyłu. No i tutaj pojawia się Panzer cztery. No i co robi? Wyjeżdża centralnie.
To musiał poczuć.
Zostałem zauważony, ale tutaj jestem bardzo dobrze ukryty, także nic mi nie grozi. I zobaczcie, co robi Panzer cztery H. Centralnie wyjeżdża bokiem. Stoi, celuje.
Trafił w bunkier. No i zostało mu piętnaście życia. Tutaj A dwadzieścia. Ten Cromwell tam krąży i ściąga na siebie ich ogień. Dobra, teraz tutaj mamy K W jeden i O I.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ten japoński ciężki jest bardzo wolny, także zanim on tam dojedzie, możemy go bezkarnie tutaj troszeczkę potłuc.
Weszło jak w masło.
Niestety zniknął, no ale sus to jest.
Ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
Tutaj jesteśmy niewidoczni, także bezkarnie sobie strzelamy.
Ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No i dobra. Tu już sobie podziałaliśmy, pora ruszyć do przodu, trochę tego Cromwella wesprzeć. A jeśli chodzi o działo w tym pojeździe, to jest trzy przecinek sześć sekundy mniej więcej mamy strzał. Tutaj jest załoga bez braterstwa, także jeszcze może być lepiej. No i koszmarnie wolno się kręci ta wieża. Dlatego jak podjeżdżamy do jakiegoś pojazdu, to trzeba zawsze mieć to na uwadze. I tutaj zobaczcie, Churchill, brytyjski niszczyciel.
To musiał poczuć.
Strzelam z tych zwykłych pocisków, także on jest dość miękki z przodu, wszystko wchodzi w niego bez problemu. No i dobra, nie ma Churchilla. I jedziemy dalej. K W jeden, gdyby on nie stał bokiem, to naprawdę ciężko by go było przebić. No ale gość sobie jeździ. Właściwie stoi w miejscu. O, i tutaj kolejny mistrz przewrócił się. E, teraz w tej nowej aktualizacji jest coś takiego, że jak e, przewrócicie się, to macie około trzydzieści sekund życia jeszcze. A potem, potem chyba jesteście niszczeni automatycznie. No chyba że ktoś was uratuje z drużyny, was z powrotem przewróci na, na nóżki. Tutaj było podpalenie. No i jedziemy dalej. Tam jest japoński tygrys i O I, czyli dwa ciężkie. No bitwa w tej chwili jest mniej więcej wyrównana z lekką przewagą po naszej stronie, z tym, że oni mają ciężkie czołgi, mamy medy.
Dobra, i tutaj tygrys się napatoczył. Na szczęście też bokiem. Od przodu też byłoby go bardzo ciężko przebić.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Na szczęście stoi sobie boczkiem i tam strzela się z naszymi medami. Dobra, i tu zostało już końcóweczka, szesnaście życia. Dobra, i to jest trzeci frag w tym momencie.
Zniszczony.
Su sto.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A tutaj widzicie, pojazd już przodem jest, już naprawdę ciężko go w tym momencie przebić. Bardziej, że te pociski też takie celne nie są, skupianie jest dość długie. Dobra, udało się. Jedziemy dalej. Tu już mamy czwartego fraga. Tam co zostało A M X, K W jeden i ten O I jeszcze się kryje gdzieś. Tutaj za samochodem był schowany. Zlekceważyłem całkowicie tego A M X-a, bo ten K W był dużo groźniejszy. Chciałem go podpalić tutaj strzelając z tyłu, ale to się nie udało. No i tutaj błąd. Zobaczcie, chciałem wieżę mu z boku amunicję mu uszkodzić, niestety się odbiło, nie weszło w niego. I teraz mnie zaczął tłuc i jeszcze z tyłu ten A M X zaczął do mnie strzelać. I tutaj zobaczcie, wyjechałem tyłem, wieża w jedną się kręci, ja w drugą, troszeczkę się pogubiłem. No i dobra. Nie ma A M X-a. No i został tylko ciężki Japończyk.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Tutaj bym mógł zabić jednym strzałem, dlatego wolałem się schować tam z boku. Już jechał nasz tygrys. No i dobra, i załatwieni. Także sześciu zabitych. Bitwa bardzo szybka, nie było ciężko jakoś tego asa zrobić. No i zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. Oczywiście as pancerny, tutaj śmieciowe medale, to nieistotne. No i tutaj mamy duży kaliber, zadaliśmy dwa tysiące osiemset trzydzieści osiem obrażeń i specjalista. Ok, na dzisiaj to wszystko. Dzięki, do zobaczenia.